Jak jesteśmy na obozach, ja często głoszę kazania dla dzieci i dzisiejsze kazanie będzie dla dzieci i dla dorosłych. Będzie pod tytułem, nie ja je napisałem tą historię, może już ją słyszeliście, pod tytułem Sercowy problem Tomka. Sercowy problem Tomka. Można wyświetlić? Tomek, o którym będzie mowa, ma około 12 lat. Jest bardzo fajnym chłopcem, lubi grać w piłkę nożną. Mieszkają w niedużym domu wraz z rodzicami i starszą siostrą. Siostra jest starsza około 10 lat. Tomek jest takim fajnym chłopcem, nie jest jakimś specjalnie dobrym uczniem, ale też nie jest złym uczniem. Lubi chodzić do szkoły i razem z rodzicami także chodzą do kościoła. Tak się złożyło, że ostatniej niedzieli było kazanie, pastor głosił kazanie pod tytułem Zdjęcie pokrywy. Mówił o tym, że czasami jak gdzieś na polu, w gospodarstwie leży jakaś taka pokrywa, to bardzo często, gdy się ją podniesie do góry, to tam jest mnóstwo różnych robaczków, różnych takich żyjątek, które szybko uciekają, gdy się to pokrywę podniesie. Powiedział to, że my jako ludzie robimy różne złe rzeczy, ale kiedyś wszyscy staniemy przed Bogiem i gdy staniemy przed Bogiem, nastąpi zdjęcie pokrywy. Bóg i ludzie zobaczą, co tam się w naszym życiu kryło. Tomek strasznie się tego przestraszył, bo pomyślał sobie, co to będzie, jak kiedyś wszyscy zobaczą, co tak naprawdę było w jego sercu. Tak było w niedzielę w kościele. W poniedziałek mama powiedziała do Tomka: słuchaj, czy mógłbyś pójść tu do osiedlowego sklepu i zrobić małe zakupy. Dała mu tam niewielką sumę pieniążków, aby zrobił zakupy, bo kilku rzeczy brakowało w domu. No i on poszedł do sklepu, ale kiedy wychodził ze sklepu, zobaczył swojego kolegę Marka. Z Markiem uczyli się razem w szkole, ale Marek był rok starszy, był wyższy i silniejszy od Tomka. Marek przeklinał i palił papierosy. I rodzice Tomka mówili mu, żeby nie bawił się z Markiem. Ale Marek stał pod sklepem i w swoim ręku trzymał taką dużą, piękną bombonierkę.
Tomka strasznie to zaintrygowało, skąd on wziął tą dużą, piękną bombonierkę. A więc postanowił podejść do Marka i z nim porozmawiać. I w tym momencie, gdy to zrobił, taki mały robaczek wszedł do jego życia, nieposłuszeństwo, bo rodzice mówili, aby z Markiem się nie kolegował. I kiedy podszedł do Marka, był ciekawy, skąd on ma tą bombonierkę i po co stoi tu pod sklepem z ogromną bombonierką. A wtedy Marek powiedział: słuchaj, zapomniałeś, że właśnie mamy koniec roku szkolnego, a w ich klasie akurat było tak, że koniec roku szkolnego wiązał się z urodzinami pani wychowawczyni. I ja mam to dla pani wychowawczyni, tą bombonierkę, właśnie dla niej chcę ją wręczyć. I wiecie, gdy Tomek popatrzył na tą bombonierkę, przypomniał sobie, że kompletnie o tym zapomniał. O końcu roku, no pamiętał o końcu roku, ale o urodzinach pani wychowawczyni nie pamiętał, nie miał przygotowanego żadnego prezentu. I w tym momencie do jego serca weszła zazdrość. I wiecie, rodzice w tym roku postanowili zrobić inaczej. To znaczy postanowili co miesiąc dawać Tomkowi kieszonkowe i powiedzieli mu: nie kupimy prezentu dla pani nauczycielki, nie kupimy ci tego i tamtego. Co miesiąc otrzymujesz pieniążki i musisz się nauczyć nimi gospodarować. A więc jeżeli chcesz kupić bombonierkę na koniec roku szkolnego, musisz 2 złote czy po 5 odkładać ze swojego kieszonkowego. Ale Tomek miał tą przypadłość, że pieniążki, które dostawał od rodziców, szybko się rozchodziły. Teraz stał przed Markiem, był rozczarowany samym sobą, zły na samego siebie, na swoją postawę i czuł zawiść w stosunku do Tomka, że on ma tą bombonierkę, a on jej nie posiada. I z tej zawiści i z tej zazdrości Tomek powiedział: wiesz, to ja dam jutro pani najlepszą bombonierkę. Nikt nie da takiej jak ja. To ja będę miał dla pani najlepszy prezent. Oczywiście Marek zaczął się z niego śmiać.
A Tomek nie zauważył, jak chełpliwość, chęć bycia lepszym i pragnienie, żeby coś znaczyć, tak dyskretnie rozgościła się w jego sercu. Wówczas Tomek spytał Marka, a skąd ty masz tą bombonierkę? Marek powiedział, ukradłem ją. Ale jak to ukradłeś? No, wziąłem taką kurtkę i poszedłem do sklepu, wybrałem najlepszą bombonierkę, dyskretnie zawinąłem w tą kurtkę i właśnie wyniosłem z tego sklepu. W tym momencie Tomek poczuł się niezwykle komfortowo. Powiedział, ty złodzieju, jak mogłeś to zrobić? Poczuł się lepszy od Marka, no bo on nigdy, do tej pory przynajmniej, nikomu nic nie ukradł. A więc pycha zakradła się w jego serca. Powiedział, jesteś złodziejem, tak nie można postępować. Ale Marek zaczął się z niego śmiać i powiedział, Tomek, ty to jesteś słabeusz. Ty nawet byś nie potrafił ukraść ze sklepu niczego. Jesteś po prostu cieniasem. Jesteś mały i chudy i w ogóle się do niczego nie nadajesz. Nawet nie wyrośnie z siebie prawdziwy mężczyzna. I wiecie, kiedy Marek tak mówił do Tomka, Tomek był bardzo rozeźlony. Problem polegał na tym, że Marek był wyższy i silniejszy, a więc Tomek miał wielką złość w swoim sercu, ale nic z tym tak naprawdę nie mógł zrobić. No właśnie. Tomek wrócił do domu. Ten dom nie był duży, ale na górze mieszkała jego siostra. I gdy wchodził, szedł ko jej pokoju, zobaczył na stole ogromną, przepiękną bombonierkę. Przypomniał sobie, że niedawno jego siostrze oświadczył się pewien młody człowiek i między innymi oświadczając się przyniósł, oprócz kwiatów i czegoś tam jeszcze, piękną, ogromną bombonierkę. Tomek stanął jak zamurowany, zaczął nasłuchiwać, czy nikogo nie ma w domu i dyskretnie zakradł się do pokoju siostry, zabrał tą bombonierkę, uciekł do swojego pokoju i schował ją. Wziął się za odrabianie lekcji, ale patrzył w podręczniki i w ogóle nie widział to, co jest tam napisane.
Po jakimś czasie przyszła jego siostra. Zaprosiła swoje koleżanki, miała ochotę wypić kawę, no i zjeść tą bombonierkę. A gdy weszła do pokoju, zobaczyła, że jej nie ma. A więc zaczęła pytać, czy ktoś wziął jej bombonierkę. Zastukała do pokoju Tomka. Oczywiście Tomek zrobił taką minę najbardziej niewinną, jaką mógł zrobić i powiedział: bombonierkę? A jaką bombonierkę? Ja nie widziałem żadnej bombonierki. I wiecie, kłamstwo, kolejna rzecz, weszła do jego serca. I siostra zaczęła szukać tej bombonierki. W związku z tym Tomek przyszedł do niej i powiedział: słuchaj, ja ci pomogę. Będziemy szukali razem. I razem z nią szukał tej bombonierki. I na dole, i na górze, nawet w jego pokoju, tylko nie zajrzał tam, gdzie ona naprawdę stała. I kolejna rzecz, fałsz wszedł do jego serca, do jego życia. W którymś momencie Tomek, gdy wrócił do swojego pokoju, zaczęło być mu smutno, że tak zrobił, jak zrobił. Siostra na chwilę wyszła z domu, aby kupić coś, gdy przyjdą jej koleżanki. Tomek wziął tą bombonierkę, zszedł na dół, dał ją mamie i powiedział o tym, że on ją ukradł. I przeprosił mamę za to, co zrobił. Taty nie było, bo był akurat, zapomniałem powiedzieć, w delegacji trzydniowej. Mama powiedziała: słuchaj, za chwilę wróci twoja siostra, też musisz jej o tym wszystkim opowiedzieć i ją przeprosić. Tomek tak to zrobił. Przeprosił również siostrę. Było mu bardzo niekomfortowo. Czuł się strasznie. Czuł się po prostu strasznie, gdy to zrobił. Że przeprosił mamę, przeprosił siostrę, ale mama mówi do niego: Tomku, jeszcze jest jedna osoba, którą powinieneś przeprosić. Tomek pomyślał właśnie o tacie, który był nieobecny. Mama powiedziała, aby usiadł przy stole, bo chciała z nim poważnie porozmawiać. I zaczęła mu mówić o Panu Jezusie Chrystusie, że tym, który umarł za nasze grzechy, jest Pan Jezus Chrystus. I tym, gdy robimy cokolwiek, grzeszymy, postępujemy w sposób niewłaściwy, to tak naprawdę ranimy Go. Jedna z ulubionych pieśni Tomka to była pieśń, która mówi: to nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech.
Tomek bardzo się wzruszył i wtedy właśnie pomyślał o swoim sercu. Przypomniał sobie także niedzielne kazanie pastora o zdjęciu pokrywy, że gdy się je zdejmuje, tam mnóstwo jest tych robaczków. I nagle zobaczył, że jak w krótkim czasie i złość, i zawiść, i kłamstwo, i kradzież, i pycha, i gniew, i wiele innych rzeczy dostały się do jego serca. Było mu bardzo, bardzo przykro. Wtedy mama powiedziała do Tomka: Tomku, jest wspaniała, dobra nowina. To serce jest czerwone. Tutaj nie widać tego, ale to jest czerwony kolor. To jest wspaniała nowina, że Pan Jezus, który umarł na krzyżu, umarł za nasze grzechy. On cierpiał i umarł za nasze grzechy. I Jego krew, i Jego życie, i Jego krew obmywa nas z wszystkich naszych grzechów. I mama powiedziała do niego, że gdy to się dzieje, gdy zostaje nam przebaczone, to po prostu nasze serce jest czyste i wolne. Grzech zostaje nam darowany, ale powiedziała coś jeszcze większego i niezwykłego, co bardzo poruszyło Tomka. Powiedziała, że gdy Pan Jezus mieszka w naszym życiu, On daje nam siłę do tego, abyśmy więcej nie robili tych złych rzeczy. Nie tylko chodzi o to, że On nam przebacza. Nie tylko chodzi o to, że nasze winy są nam przebaczone, ale On daje nam siłę do tego, abyśmy więcej tych złych rzeczy nie robili. Więc Tomek spytał mamy, co w związku z tym mam zrobić. Mama powiedziała, żeby po prostu się pomodlił. Tam w kuchni, przy stole, uklękli razem i razem z mamą Tomek modlił się prostą modlitwą, przepraszając Pana Jezusa za swoje grzechy i prosząc Go o to, aby On przebaczył mu je i zamieszkał w jego życiu i dał mu siłę do tego, żeby jego życie wyglądało inaczej. Amen. Powstańmy na chwilę. Ja chciałbym dać takie wezwanie dla wszystkich tu obecnych, dzieci i dorosłych. Słyszeliśmy taką prostą bardzo Ewangelię, że krew Jezusa Chrystusa obmywa nas z grzechów. My wszyscy myślimy o sobie dobrze, czasami nawet nie widzimy, jak złe rzeczy wchodzą do naszego życia. Ale krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. I dzisiaj chciałbym wezwać was wszystkich i pomodlić się na głos, ale kto chce, bądź ze mną w tej modlitwie i powtórz w myślach czy na głos te proste słowa za mną. Panie Jezu, dziękuję Ci, że umarłeś za mnie na krzyżu Golgoty.
I Twoja krew ma moc przebaczyć mi to wszystko, co jest złe. I dzięki temu mogę być z Tobą pojednany. Zapraszam Cię, abyś zamieszkał w moim sercu i dał mi siłę, aby moje życie zmieniało się i podobało Tobie. Amen.